Cześć! Pytaliście się o konkursy? No to oglądajcie do końca, bo mamy jeden dla Was. I intro. Siemanko, witam Was na kanale Komputronik Gaming. Ruszamy również z recenzjami laptopów. Chcieliśmy sprawdzić kilka najnowszych serii, najnowszych modeli. Na pierwszy ogień będzie to seria od MSI ge73, czyli modele dostępne w sprzedaży już od sierpnia na nowej generacji procesorów. Zobaczymy, co uda nam się z tego konkretnego wycisnąć, a Wy piszcie w komentarzach, jaki laptop i od którego producenta powinien się pojawić jako następny. Ale jako że nie jesteśmy zwykłą ekipą, która po prostu robi recenzję lapków, dlatego też zrobimy to po naszemu. Przygotowaliśmy challenge. Normalnie układanie jęgi jest dziecinnie proste i nie powinno być z tym żadnych problemów. Ale problemy pojawiają się, kiedy jesteś podpięty do elektrostymulacji i ktoś siedzi obok, zwiększa moc i wywołuje niekontrolowane skurcze Twoich mięśni. I wtedy poziom trudności zdecydowanie rośnie. A za chwileczkę przeniesiemy to na poziom gier i zobaczymy, jak spadną moje zdolności motoryczne w graniu w gry. <laughs> Nie mogę się przymierzyć nawet. Wyłączyłeś? A nie, o, to jest inny program! O! Zapraszam na test. No to przechodzimy do unboxingu, moi drodzy. Jak sami widzicie, jest zapakowany w stylowy karton wykończony logotypem MSI. I cyk. Ponadto klasycznie na boku dostajemy zasilacz. MSI ge73 sam w sobie jest naprawdę dość dużym laptopem, ponieważ są one budowane na 17-calowych matrycach, czyli idealne w zasadzie do gamingu. Kiedyś się marzyło o 17-calowym monitorze w domu, żeby był kwadratowy, teraz 16:9, a prezentuje się po otwarciu dokładnie tak. Antyrefleksyjna matryca i podświetlana klawiatura to są znaki charakterystyczne dla tej serii. Podświetlana, co ciekawe, jest również klapa obudowy tęczowe. Zastosowane LEDy naprawdę sprawiają, że wygląda on tutaj bardzo, bardzo przyjemnie, zaznaczony, agresywny design, nieco bym powiedział nawet sportowy i rzecz, której nie spotyka się codziennie, ale również porty USB z LEDami. Na pokładzie znajdziemy procesor od Intela 8 generacji i7 8750H, co daje nam aż 6 rdzeni i 12 wątków. Po raz pierwszy w zasadzie i jedyny w laptopach, kiedy można się spotkać z takim oto procesorem. Do tego dorzuciliśmy 16 GB RAMu, kartę graficzną od Nvidia GeForce GTX 1060, więc na pewno jeżeli chodzi o doświadczenia gamingowe, będzie on radził sobie z najnowszymi tytułami bez żadnego problemu. Znajdziemy tutaj też 120 Hz matrycę, co przełoży się oczywiście na wyższą płynność w porównaniu do innych gamingowych laptopów. I słuchajcie, challenge będzie taki, że jeżeli mi się nie uda osiągnąć jakichś rewelacyjnych wyników, to następne streamy odpalam z elektrostymulacją i zobaczymy, jak poradzę sobie z Wami.
Stanowisko już przygotowane, więc teraz ja siadam, gram w Counter-Strike'a przez minutę, staram się ustrzelić jak najwięcej headów, a potem podpinam się do prądu i zobaczymy, o ile spadnie moja wydajność. Ale jeśli chodzi o granie, to antyrefleks daje naprawdę radę, bo tutaj jesteśmy znowu w warunkach studyjnych, mamy 4 lampy dość duże ustawione dookoła i w żadnym wypadku nie przeszkadzają mi one w graniu. I dobra, ze swoim skillem Silverka w minutę byłem w stanie ustrzelić 30 fragów na dokładnie tych samych ustawieniach. Za chwileczkę spróbuję pod wpływem elektrostymulacji dorównać temu wynikowi. Założyliśmy się z chłopakami na planie, że nasz challenge będzie polegał na tym, żeby moja wydajność nie spadła poniżej 50%. Czyli oznacza to, że muszę przynajmniej 15 fragów ustrzelić. Zobaczymy, czy mi się uda. Ok, jestem już podpięty. Piotr ma w rękach kontroler i będziemy walczyli na trzech poziomach trudności. Będzie 10, będzie 20 i będzie 30. Mam nadzieję, że do 30 dotrzemy. Urządzenie obsługuje aż do 50 leveli, więc mam nadzieję, że damy sobie spokój na 30, czyli który już jest za połową, się zatrzymamy. Ale znowu, minuta dla mnie, 30 fragów do pobicia. Jedziemy. Więc jak na razie to dziesiątka to jest takie lekkie smyranie mięśnia, bym powiedział. No, zgiń tam. Jest takie lekkie uciski, lekkie skurcze, ale bez większego szału. Raczej nie przeszkadza w codziennym funkcjonowaniu. Mógłbym pracować normalnie, będąc podpiętym nawet na obu rękach do takiego elektrostymulatora. 29. 29, więc w zasadzie jeżeli chodzi o poziom dyszki, no to jest praktycznie nieodczuwalna różnica. Zobaczymy, jak będzie na 20, więc ja daję restart.
30 będzie hardcore. No, jeszcze.
30 będzie hardcore. Ja mam ochotę teraz touchpadem chyba byłoby mi lepiej. Może kucnę, lepsza celność. Najgorsze jest to, że sobie założyłem, że nie będę się przesuwał do następnego bota, dopóki nie ustrzelę tego jednego. O, jest chwila przerwy, zmienia się tryb. Ale to znaczy, że będzie gorzej! Aaaa! Teraz są takie napięcia, dosłownie na sekundę, ale zbija cały biceps mi ściąga. Już nie mogę nawet tak szybko się przesuwać między nimi. Jest głowa, dobrze. 19.
Oj.
19, dobra, spadło już wyraźnie, ale wciąż nie jest to najniżej jak się da. Póki co wciąż na powierzchni, mam nadzieję, że uda mi się te 50% przynajmniej zrobić na poziomie 30. No i okej, w tym momencie jestem przed ostatnim etapem próby na Counter-Strike'u, czyli 30. Zobaczymy, czy w ogóle wytrzymam to napięcie i natężenie prądu. Ja wam pokażę moją rękę jak na razie.
15.
O!
20.
Zaczyna się... O!
25. 26, 27, 28, 29.
O, ale to już aż boli!
Jesteśmy na 30.
Dobra. Startuję. Dawaj. <laughs> Ale mi kurczy biceps!
Ładnie.
Kucnij, celnie jest. Dobra, tu nikogo.
Ale jest... Ale muszę się skupić strasznie, żeby... Nie mogę chwycić myszki. Czuję się jak taki dyrygent na koncercie. Sens.
Arek, mam... O nie!
Touchpad mnie ratuje. Karabin.
Dawaj. O, strzelił, faktycznie.
Dobrze. I MK już teraz.
Dobry touchpad. Zdjąć?
Czekaj, jeszcze 3 sekundy strzelę chociaż kogoś.
Strzelaj!
Dobrze. Głowa. Dobra.
Koniec.
To już bolało, naprawdę. Czułem się co najmniej dziwnie. 6. Jest bardzo mało. Jest bardzo mało. W minutę strzeliłem tylko 6 fragów i rozwaliłem sobie trochę myszkę. Na szczęście zaraz ją pozbieram. Okazuje się, że pod wpływem elektrostymulacji naprawdę ciężko się gra. Nawet w Counter-Strike'a. Dlatego spróbujmy innego tytułu i zapraszam Was na Fortnite'a. W Fortnite'cie challenge będzie polegał na tym, że muszę przedostać się jak najszybciej na drugą stronę jeziora, oczywiście do niego nie wpadając. Więc zobaczymy, czy mi się to uda, jaki osiągnę wynik teraz, a potem włączamy prąd i zobaczymy, o ile spadnie moja skuteczność. Halo? Dobra. Dawaj. Jechane. Jak najszybciej. To nie będzie trudne. Powiem Wam, że sceptycznie byłem nastawiony na samym początku do tej klawiatury, bo jak cały czas się gra na pececie, to te klawisze wydają się być dość małe, ale jak pogracie chwilę dłużej, okazuje się, że są bardzo fajnie umiejscowione. Oj, już za wysoko jestem. Są bardzo fajnie umiejscowione pod palcami i naprawdę bez żadnego problemu znajdujecie je w momencie, w którym są Wam najbardziej potrzebne. To jest ogromna zaleta. I cyk, dach fabryki. Bęk. Mamy to. Ustaliliśmy wcześniej, że dziesiątka to takie łaskotki, więc jedziemy od razu od 20, materiały już nafarmione. Rozpoczynamy wyzwanie. Czekam na sygnał, że jesteśmy na odpowiednim poziomie. Jak na razie tylko ręka mi trochę dygocze. Dobra, jedziemy. 44 wystartowałem. 20, nie, już teraz na mnie nie robi wrażenia w sumie.
Przyzwyczaiłeś się?
Przyzwyczaiłem się po CS-ie.
To ci damy 50.
Po CS-ie nic. Nie rusza mnie. Mamy to, dobra. Jestem nawet szybciej, więc jestem przyzwyczajony. Absolutnie prosta rzecz. Ale zobaczmy, co się stanie na 30. No i przed nami ostatnia próba w Fortnite, czyli 30 i gramy i staramy się przedostać na drugą stronę zalewu zdobyczy. I poszło, 45 wystartowałem. Ale teraz już daję mocno. Muszę się zatrzymywać, żeby dobrze postawić ścianę. A! Dałeś więcej, co? Przyznaj się. Wiedziałem. To czuć od razu. Nie wyobrażam sobie w sumie grania przy czymś takim na normalnym serwerze. Ale w sumie zaraz to też sprawdzimy. Czy ktoś się okaże słabszy niż ja pod prądem? 35?
Tak.
To naprawdę już nie są przelewki, nie? Zapomniałem shiftu trzymać. A! Zedytuj to! A! <laughs> Muszę to zedytować, żeby spaść, stary. Tylko tyle. Dół. Jestem, dobra, wyłącz. A! A! Jestem tylko 10 sekund do tyłu. Albo i aż. Ha! Więc jeżeli chodzi o doznania, to granie pod prądem na pewno obniża nasze <laughs> wartości motoryczne. Jak chodzi o CS-a, to zdecydowanie one spadają do w zasadzie jakiegoś dziwnego minimum. Nie jesteście w stanie nawet myszki utrzymać. W Fortnite przy takim klasycznym budowaniu jest ok, jeżeli chodzi o speed building i wieżę na prędkości, wydaje mi się to niemalże wykonalne. Zobaczmy, jak się to przełoży na zwykłą rozgrywkę i przy okazji przetestujemy stresowo kartę graficzną i jej temperatury. Zobaczymy, co daje nam ten Cooler Boost. I muszę przyznać fajną rzecz, bo gramy cały czas na wysokich ustawieniach w Fortnite, a trzymamy się tych 120 FPS-ów, czyli po prostu w pełni wykorzystujemy matrycę, która została nam tutaj dana. Naprawdę świetny dobór. Oni nie są pod prądem, a ja pod prądem już za momencik będę. Na 25 się umówiliśmy, chociaż negocjacje były naprawdę trudne. Zobaczymy, jak daleko zajdę, mając po prostu prawą rękę podpiętą do elektroniki. O, o! Był szybszy. Ale ja jestem sprytniejszy. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Daleko nie zaszedłem. Jeszcze raz. To już jest 25. Na pewno. Dobra, lecimy.
Chcesz więcej?
Na pewno nie chcę więcej. Nawet nie mogę przymierzyć. Nie mogłem nic zrobić. Co ty? A!
Wyłączam.
Absolutnie przez te prądy, nawet nie tyle, że moja motoryka spada, to nie jestem w stanie się skupić na grze, bo tylko czuję, jak co chwilę jest biceps, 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 biceps. I ręka lata. Beznadzieja. O, wow.
Nam się podoba.
Znanym problemem w laptopach jest to, że w miarę upływu czasu i bardziej zaawansowanej rozgrywki po prostu się nagrzewały i wraz z tym spadała wydajność procesora i karty graficznej. Tutaj MSI deklaruje, że ich Cooler Boost 5 będzie w stanie temu zapobiec i utrzyma wydajność w ryzach. Zobaczymy, czy tak będzie. Coś za coś można by było powiedzieć i o ile Cooler Boost 5 daje radę, bo utrzymuje temperatury w ryzach i naprawdę taktowanie nie spadło nam praktycznie ani razu poniżej 1700 MHz, a wartość nominalna to 1680, czyli cały czas automatyczne podkręcanie działało tutaj bez żadnego problemu, to jednak poświęcamy wygodę i komfort grania w ciszy. Na szczęście jest jeden przycisk, który pozwala nam to wyłączyć.
120 Hz matryca idealnie komponuje się z wnętrzem, bo akurat dokładnie taką wartość klatek dostajemy w większości przypadków na dość wysokich ustawieniach graficznych, czyli w pełni wykorzystujemy potencjał zawarty w tej maszynie. Dodatkowo Cooler Boost, czyli to dodatkowe chłodzenie, klawiatura tworzona przy współpracy ze SteelSeriesem również sprawdza się naprawdę fenomenalnie, mimo że absolutnie nienawidzę klawiatur laptopowych w formacie wyspowym, czyli takie jak tutaj są, prywatnie ich nie cierpię, to po dosłownie 10-15 minutach udało mi się przekonać, gdzie jakie klawisze się znajdują i udało mi się naprawdę wykorzystać jej potencjał. Z fajnych bajerów należy również wspomnieć to, że każdy klawisz ma swoje osobne podświetlenie, które również możemy programować i między którym bez problemu jesteśmy w stanie się przełączać. Po prostu dostosowujemy do swojej rozgrywki. Albo prosta rzecz, wciskam klawisz funkcyjny, podświetlają się tylko klawisze, które mają drugą funkcję. I automatycznie jesteś w stanie rozpoznać to, czego szukać, a nie błądzić wzrokiem po setce przycisków, które tutaj są. Świetnym rozwiązaniem konstrukcyjnym jest też umieszczenie dysz wylotowych z tyłu laptopa. Nie z boku, żeby Ci nie grzały ręki, nie przez klawiaturę, a po prostu z tyłu odprowadzają te ciepło bez żadnego problemu. Tak jak wspominałem wcześniej, laptop ten został wyposażony w system audio od Dynaudio, jakkolwiek by to nie brzmiało, ale to jest Dolby, więc jakość dźwięku jest naprawdę fenomenalna i nie tylko przy zastosowaniu gamingowym, bo w grach oczywiście w większości przypadków będziemy grali na słuchawkach, ale jeżeli będziecie chcieli obejrzeć film ze znajomymi czy też z narzeczoną, sprawdzi się jak znalazł. Ale jeżeli chodzi o wagę, to aż jestem w szoku, że udało mi się zamknąć to w tak, nie chcę mówić lekkim i poręcznym, ale w tak przyzwoicie ważącym laptopie. Największym ograniczeniem tego laptopa jest jego cena, bo za tę wersję, którą dzisiaj tutaj testowaliśmy, jest to około 7,5 tysiąca złotych. A druga rzecz, powłoka z antyrefleksem to nie jest to samo, co matowa matryca. Poza tym całkiem dobry kawałek krzemu i plastiku, i metalu, i wielu innych rzeczy. Jeżeli chodzi o challenge, no to niestety muszę przyznać z przykrością, że przegrałem. Tak, nieść narzędzie zbrodni. I już teraz zapraszam Was na ElektroStream, szczegóły oczywiście w opisie tego filmu. No i teraz obiecany konkurs. W tym momencie widzicie planszę, która szczegółowo opisuje, co trzeba zrobić, ale przybliżając Wam to. Subskrypcja na kanale MSI na YouTubie i w komentarzu z hashtagiem konkurs należy dopisać kolejny pomysł na ekstremalne granie, jaki chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. To już wszystko w tym tygodniu, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Zapraszamy Was również na nasze transmisje na Twitchu Komputronik Gaming, gdzie będziemy grali w najbliższym czasie z dodatkami. Do zobaczenia.